Z tej strony Max i dzisiaj, dzisiaj sobie otworzymy za siedemdziesiąt, za siedemdziesiąt złotych taką puszkę i dostaniemy tak, cztery karty limitowane oraz czterdzieści cztery kart do mojego albumu.
Siema widzowie.
Mamy tutaj Olson i ty, tutaj też będzie. I mamy tutaj tak, Ramosa Hojlunda, Grealisha, Cancelo Ramosa oraz Depaya. To dostaniemy takich, takich yy, limitowanych. Teraz otwieramy.
Widzowie, ja otwieram czterdzieści cztery te...
Nie, nie, bo ty miałeś te limitowane cztery tylko.
Nie, widzowie...
Nie, cztery limitowane, dobra.
Dobra,
Tu, tutaj są cztery limitowane, bo one są lepsze też. Ale pokazuj też do kamerki widzom.
dobra, dobra, ja pierwszy otwieram.
Ej, ej, jakbyś miał tutaj otworzyć? Tak przy kamerce tu.
Dobra, widzowie, ja otworzę tutaj, ale po wam pokażę po kolei.
Wam pokażę karty po kolei.
Taki.
Weź do tyłu. O właśnie. Da, Ramos Hojlund. Mamy tu Ramosa Hojlunda. On wam tutaj pod, tutaj.
Mamy teraz tu, tutaj takiego.
Cancelo Ramos. Kolejny. Kolejny wydaje mi się, że to Jack Grealish. Tak. I mamy niebieską kartę Jacka Grealisha. No i ostatnia karta. To chyba Memphis Depay.
I taka.
No i dobrze.
Teraz Max otwiera, patrz.
Teraz wam pokażę tak o, będę otwierać, ale będziemy natomiast tak z tyłu otwierać, czyli zaczynamy z tyłu, żeby nie przedłużać czasu. Mamy tutaj czterdzieści cztery kart.
Aj, aj, e, mogę ja parę pokazać widzom?
Yy, czekaj, to, to zasłonimy tutaj. Wam daję Kubie trochę po Olson, ty. Masz trochę tych, trochę tych. Dobra, i ja pierwszy zaczynam, dobrze?
Aha, i po kolei. Po...
Patrzcie, jaką trafiłem! Danielu Olmo!
Rzadka to jest?
No, bardzo rzadka. Tutaj kładziemy tu. Te tutaj odsuniemy tu. I Kuba tutaj odkładasz.
Dobra.
Tutaj, ale nie, nie na to, tylko na to.
Zobaczcie, widzowie, taka.
Ale tu.
Dobrze.
Yy.
Dobra, teraz widzowie Max.
Dobrze, teraz ja. I ja mam tutaj Randal Kolo Muani. Teraz Kuba.
Widzowie, ja, ja mam tutaj... E,
O, i mam Perisic, Black Edition. Black Edition. Teraz mamy y, Immobile. Immobile.
tu,
Tutaj mamy teraz Immobile.
tutaj, tutaj mamy takiego bramkarza.
Gianluigi Gianluigi Donnarumma. Teraz tutaj mamy Daley Blinda. Nie wiem, czy to powtórkę, później zobaczymy. Dobra, możesz dać jakąś kartę y, Olson.
Ym, I dajemy po dwie.
Nie, po jedną, po jedną.
Nie po dwie, bo widzowie, jakby coś, my tylko siedem minut będziemy to nagrywać, więc
Ale nie wiem, czy siedem minut, może będzie krócej akurat.
po, po dwie. E, takie, takie, o.
Yy, Italii Gundogan i... Co tam jest? To Tomasz Kwarciara. No dobrze, to ja teraz wam pokazuję. Mamy Rodrigo oraz Albańczyka Krystiana Listina. Przepraszam.
Widzowie, chyba że chcecie, że my rozkładamy tutaj wszędzie po, wszędzie po jednej rzeczy, a, a i, i wy patrzycie na to i przy...
Nie, normalnie dajemy do kamerki. Ej.
Dobra. Hmm.
Co? Dobra widzowie, chcecie zobaczyć jakieś karty u mnie świecące?
Najpierw ja widzom pokażę moje wszystkie.
Niektóre będą powtórkami, ale to spokojnie. Jeszcze zobaczę w albumie, czego mi tam brakowało.
Mhm. Patrzcie, tutaj są moje takie.
Trochę dzisiaj uzupełnię mój album nawet.
Dobra, teraz Max, teraz
Teraz patrzcie, tutaj są wszystkie świecące. Niektóre będą powtórkami oczywiście, bo mam bardzo dużo takich, takich, ale spokojnie, spokojnie. Jeżeli chcecie ta takie powtórki, czyli na przykład chcecie takiego, yy, pokażę wam, yy, takiego Hojlunda, yy, napiszcie w komentarzach, że chcecie takiego Hojlunda, wyślijcie adres, a wam wyślę taką kartę lub takiego Thibaut Courtois. Spokojnie, tutaj też są niektóre powtórki, bo widzę, więc to tyle z odcinka. Mam nadzieję, że chcecie zobaczyć odcinek następny. Ja będę miał tymi kartami. Do zobaczenia. Cześć!